Lecimy, zagramy mecz z widzami na boisku. Ale trzeba dobiec na razie na to boisko. Z 2 kilometry. Podobno będzie tam też jeszcze TikToker z Fortnite'a, co ma 30 coś tysięcy obserwujących w ogóle. Szkoda, że nie mam auta. Ale ładnie tu.
Pressure, oh. Yeah, I've been wanting this shit forever. I've been in the field with whatever they throw at me. Brush it off, pick myself up, moving on to the better. Okay. Hey. Yeah. Ain't no errors, baby, it's a new era. I wake up early feeling rich like I'm Kesha. I get to the
Kurde, pokazało mi na mapach, że jestem na miejscu, ale nie mogę znaleźć coś tego miejsca. O, wiśnie są. Uwielbiam wiśnie. Kurde, jak to jest bardzo ładnie. Ale nie widzę tego boiska, szczerze, totalnie. Dobra, na mapach Google to było fake info. Już się zapytałem kogoś o prawidłową lokalizację. <laughs> Elo? Siema. Siema. Gdzie? A ten, a jest Julek fan? Jest chyba. <laughs> Siema. A nagrywam tutaj.
Live stream?
<laughs> Nie, no a tu jest zasięg w ogóle?
Tego.
Siema. Jest to zasięg czy nie?
Siema, siema. Ty nie okłamał, No.
Gramy coś, nie?